Drugie turnieje z cyklu Grand Prix w siatkówce plażowej odbyły się przy wspaniałej pogodzie. Z nieba lał się żar, a w najgorętszym momencie dnia grały kobiety i te warunki najbardziej sprzyjały zawodniczkom z Poznania, które wygrały turniej.
Właśnie jesteśmy tutaj pierwszy raz i byłyśmy bardzo pozytywnie zaskoczone. Bardzo ładnie te boiska wyglądają, także myślę, że jeszcze nie raz tutaj przyjedziemy.
Biorąc pod uwagę różnicę wieku, to no, łatwo było wygrać, aczkolwiek dziewczyny się starały, także również duże brawa dla nich.
Później grały miksty, czyli panie i panowie w jednej drużynie. Najlepsi byli Joanna Dura i Dawid Płomka, którzy w finale pokonali parę Marta Dylewska i Adrian Mul. Na zakończenie zobaczyliśmy pojedynki mężczyzn. Słońce zaszło, temperatura spadła, więc zawodnicy mieli najlepsze warunki do grania. Finałowy pojedynek wygrała para Jakub Gurdak i Michał Gurdak, która pokonała parę Adam Augustyniak i Eryk Ksej.
My jesteśmy zadowoleni, oczywiście pierwsze miejsce satysfakcjonuje nas w zupełności.
Ja gram dla zabawy, bo no w sumie to był pierwszy nasz em, turniej w tym cyklu i najprawdopodobniej <laughs> ostatni, także więcej chyba się nie spotkamy. To był jednorazowy wypad.
Grand Prix jest już na półmetku. Zapisy do trzeciego, a zarazem przedostatniego turnieju trwają do trzeciego lipca. Wystarczy wejść na stronę osir zbaszynek kropka p l i wypełnić formularz zgłoszeniowy. Następne zawody piątego lipca.
T V Sport Info Zbąszynek. Ośrodek Sportu i Rekreacji. w w w kropka osir kropka zbaszynek kropka p l.